Witajcie, tutaj Blejd. Tam gdzie skończyliśmy, czyli wlaźliśmy na tutaj gdzieś, gdzie mi zimno, no i dupie. Zobaczymy, co będzie dalej. I co tutaj na nas czeka. To czerwone światło mnie kurwa też nie, mnie nie pociąga za bardzo.
Do oddziału zwiadowczego. Tutaj oddział strażniczy. Zgłoście się.
Tak idę powoli, jakbym kurwa nie wiem.
Do oddziału zwiadowczego zgłoście się. Mieliśmy zakłócenia podczas ostatniej transmisji.
No dobra, no mieliście, no i co? O kurwa! Niedźwiedzia mi tu brakowało jeszcze. Unik? Aha, wiej, dobra. Szybciej! Ta cholerna bestia za mną biegnie. Kurwa, jestem tego na sto procent pewny. Udało się. Bierz go! Po ryju! Po ryju! Po mordzie! Chyba cię jeszcze nie zabiłem, więc uciekam. Zeżar mnie. A co ja miałem zrobić? Chyba wiać. Dobra. Jak widzicie, zeżar mnie nie. Dobra, byliśmy tu. Chyba unik. O to chodziło. I tak mnie zeżarł. Dobra, trzeba to zrobić szybko. Będziecie mieć powtórkę, jak mnie zżerł. Cóż, tak to jest, jak się człowiek nie gra w tę grę. To musi się uczyć jak zwykle na błędach. Znaczy ja się na każdej grze uczę na błędach. Dobra. Za szybko. Fajnie to wygląda, jak mnie żre. Dobra, powtórka. Z rozrywki numer trzy. Do trzech razy sztuka. Jak to mówię. Dobra. Będziecie mieć najwyżej déjà vu trzy razy. No, jestem gotów. Jeb mu! Bryja! Tak jest! Ciąg go! Spadła. Jak oberwała. Ale po niedźwiedziu. Poszedł sobie.
Niezłe. To było niezłe. I co teraz mamy? Prolog jak dzieckiem jest? Nieźle.
<laughs> Laro, znowu zapomniałaś, do czego służą drzwi?
Tędy będzie szybciej, tato.
Chodź tu, <laughs> moja małpko.
Wybierasz się na nową wyprawę?
Tak, ta jest najważniejsza.
Cóż, zdecydowałam, że będę twoją asystentką.
Doprawdy? Wierz mi, że chciałbym mieć ciebie u swego boku, ale ta wyprawa jest zbyt niebezpieczna. Laro, posłuchaj. Pewnego dnia dokonasz na tym świecie czegoś wielkiego. A ja będę z ciebie dumny. Poczekaj, kochanie, muszę odebrać.
Robi wrażenie. Naprawdę. Dobra, jesteśmy pieron wie w dupie. Ledwo żyjemy, ale żyjemy. Dobra, pewnie muszę zatamować ranę, bo dostanę zakażenia. Tylko czym?
Muszę opatrzyć te rany.
Aha. A nie mówiłem? Zioła. Lecznicze zioła. No dobra.
Te liście powinny powstrzymać krwawienie.
No to biergę.
Potrzebuję jakiegoś opatrunku.
Tylko dwa? A gdzie trzeci? Minąłem jakiś jeden? Nie. Dobra. Bier te liście. Okej. A to co ma być?
Opuszczona instalacja z czasów zimnej wojny. Czego trójca tu szuka?
Jakaś nieopuszczona, bo skoro są te typy, powinno wystarczyć chyba.
To powinno wystarczyć.
Interesujące, można samemu siebie leczyć. Dobra.
Kolejne mongolskie ruiny. Zdaje się, że szlak prowadzi przez jaskinię. Muszę uporać się z tym niedźwiedziem.
Czy trzeba jednak zatłuc tego niedźwiedzia? Zobaczymy, czy zrobimy go w tym odcinku. Dobra. Znajdź.
Hmm. Kurwa, obawiałem się, że to muszę tam iść. Dobra, trudno. Oby go tam już kurwa nie było. Wyskakuj. Tu?
Te grzyby to muchomory. Zdaje się, że uda mi się przygotować truciznę.
Truciciele. No dobra, tylko tak. Yy... Aha. A czekan masz od czego? Dawaj, do góry. Tutaj jest pewnie ta jaskinia tego cholernego tego, to my wiejemy tu. Lepiej to wziąć. Ryzyk fizyk. Mhm, dobra. Kumam. Skaczemy. W tamtą stronę, dobra. Mamy lejenia. Upolujemy? Coś upolowałem. Chyba kolejny królik do kolekcji. Co ja mam z tymi królikami, to ja jeszcze nie wiem. Się trafić nie mogę. No nisza. Chwila, coś tu nade mną. Widzieliście to? Nieważne. Grzyby. Odkryłem jakąś jaskinię. Kurwa, tylko żeby tu nie był niedźwiedź. Mogę iść. Ciekawe, co tam kurwa jest. Tylko żeby tam nie był niedźwiedź. Tylko żeby nie był niedźwiedź. Znajdź. Tu jest tylko forsa, nic więcej. Na mapie, dobra. Czemu to to wszystko musi być ukryte?
Biegaj. Bieg, ciągle, kurwa. No. Wszystko jest tu ukryte i nie można tego... Patrzcie, było koło mojej dupy. Widzę to. Jeszcze. Pięknie. Gdzieś jeszcze coś jest ukrytego? Pewnie tak. Artefakt. No. Ciąg. Bij. Super. Zabity gościu. Kolejny artefakt.
Wyciągnąłem wiele wniosków z rzezi w grobowcu proroka.
Rosyjski.
W ciągu ostatnich kilku dni wszyscy moi towarzysze zostali zabici. Wyznawcy fałszywego proroka ginęli setkami, ale ostatecznie odnieśli zwycięstwo. Zamknąłem grobowiec tak szczelnie jak mogłem i powiedziałem mieszkańcom pobliskiej wioski, że prorok zginął. Zagroziłem im, że to miejsce powinno pozostać w ukryciu. Nie wiem, czy prorok przeżył, ale będę podążał ich śladem. Nikt nie ucieknie przed zakonem Trójcy.
Popaprańce i tyle. Dobra. Chyba tyle. Wróć pewnie do obozowiska, więc pierdolamy z tej jaskini, jak jeszcze jak zobaczę tu niedźwiedzia, to się kurwa... Nie wiem. Dobra. Idź Laro, zapierdzielaj. Może się go upola, uporamy w końcu z tym niedźwiedziem? Kolejny artefakt coś mi się tu pojawił. Jak jestem tak niedaleko. Nie, to drzewo. Nieważne. Ten jeleń naprawdę mnie wkurwia.
Myślę, że coś z tego będzie. Powinnam wrócić do obozowiska i spróbować.
No dobra. No to próbujmy. Ale weźmy jeszcze drzewo na wszelki wypadek. Chyba w tę stronę. Ja tam ryzyk fizyk.
Ile tu jeleni? Lepiej pozbierać. Tak, chętnie bym jednego ustrzelił, ale sobie podaruję. Dobra. No, okej. Zatrute strzały. Mhm. Jak to grzybów nie mam? Mamy dwie ulepszenia. Łowca. Awanturnik. Co tutaj jest? Lara ponosi mniej obrażeń do wrogów, ostrzału, czy dodatki ciosów. Obrona. Okej. Łowca. To się kurwa przyda. Jeszcze tutaj mamy co? Jakaś obrona. A co? Pięciem. Zwiększ ilość amunicji. Instynkt łowcy. Mhm. Dawaj obrażenia. Ryzyk fizyk, lepiej mieć dupę przy tyłku. Tu muszę? Ale jaja, czekajcie. Broń. Łuk czy czekam? Czekam. Dobra. Panie, czekam. Lepiej cię ulepszę. Mamy te stroje, ale ja wiem, że tylko dwa, jak panie. Jak widziałem w sklepie. Grzyby. A gdzie ja kurwa posiałem te grzyby? Wyposażenie. Co to takiego? Cholera, szukamy grzybów. Nie zrobię nic.
Muszę odpocząć.
Albo zrobiłem. Czyli zrobiłem. No nieważne.
Zimno mi. Jestem zmęczona.
Nie, to ty mnie posłuchaj.
No.
To odkrycie jest zbyt ważne. Mam gdzieś moją reputację. Nie waż się mi grozić. Po tym, co zrobiłem? Halo? Halo?
Tato, co się dzieje?
To głupcy!
Przerażasz mnie.
Wpadłem na trop, Laro. Czegoś bardzo ważnego. Kiedyś zrozumiesz.
Nie chcę rozumieć! Chcę, żebyś przestał! I znowu był moim tatą.
Dziewczynka ma kurwa wzięcie.
Sofia, ruchy!
O kurwa.
Paweł! Paweł! Nie zatrzymuj się! Biegnij!
No, to ta trójca. Ja jacyś robole. Pewnie mieszkańcy, co tutaj mieszkają. Dobra.
Rozwalcie ją!
Dobra. Czyli impreza w końcu coś ciekawego będzie. Kurwa widział moje ognisko. Wiesz, ile budowałem te gniazdo? Kurwa. Gdzieś się, Lara, ukryłaś do jasnej ciasnej.
Wszystkie oddziały, zgłoście się. Jak wygląda sytuacja, odbiór?
Znaleźliśmy kolejne obozowisko. Popiół w ognisku był jeszcze ciepły. Muszą być niedaleko. Odbiór.
Nadal mamy problemy z łącznością, więc trzymajcie się blisko. Musimy ich znaleźć, zanim przygotują kolejną akcję.
I w mordę mu. Jeden z głowy. Dobrą funkcję, żem wybrał, że mogę przeszukiwać ich.
Centrala. Rozchodzimy się, żeby odszukać trop.
Kurwa.
Zrozumiałem, ale wygląda na to, że się wycofali. Celem głównym jest znalezienie zaginionego oddziału zwiadowczego.
Żadnych nowych informacji z obiektu?
Nie. W ostatnim komunikacie.
Drugi z głowy. Dwóch z głowy. Całkiem nieźle. Ilu was tu jeszcze jest?
Czemu to kurwa nigdy nie pokażę, ilu ich jest?
O kurwa.
Górą lepiej.
Podajcie dalej. Tubylcy zastawili wnyki na polanie. Najwyraźniej przewidzieli, że ruszymy ich śladem. Jasna cholera. Wcale nie uciekali. To była podpucha.
Drugi z głowy? Kurwa. Ciekawe, ile ich tu jeszcze jest. Widzę, tego już powiesili. Wyzwanie ukończenie. Ukończone. Wiesz i uciekaj. Zabiłem ich? Niemożliwe. Musiało być ich więcej. Są, widzę ich. Eee, dobra. Wyjdźmy wyżej. A, trzech ich jest.
Spróbujcie wywołać obiekt przez radio. W ostatnim zgłoszeniu meldowali o ataku. Od tamtej pory cisza. To było kilka minut po tym, jak tubylcy zaatakowali nas w pobliżu ruin.
Trochę przedłużymy ten odcinek.
Później uciekli, oddalając się od obiektu. To była zaplanowana akcja dywersyjna. Próbują nas rozdzielić. Zwiad spieprzył robotę. To nie są zwykli wieśniacy.
Tak, to działania partyzanckie. Rozwalili nasz system komunikacji, gdy tylko wkroczyliśmy do akcji.
Dobra, poczytamy sobie to jeszcze.
Musimy wdrożyć działania pacyfikacyjne. To nam rozwali cały grafik.
Albo to jest jakaś mapa.
Konstantin nie będzie zadowolony, ale nie możemy przecież dać się powybijać w ciemnościach.
Już was chyba wszystkich wybiłem, zostało was tylko dwóch. Chrzanić. Ryzyk, fizyk.
Zbliża się! Jesteśmy pod ostrzałem!
Zdechnij! Kurwa. A chciałem to zrobić po cichu.
Idę na pozycję! Jestem pod ostrzałem!
Jeszcze żyje, patrzcie. Tłukę gościa, kurwa, i żyje. Padniesz w końcu? No. Tak jest. Padaj, padaj. Strzały, dziękuję. Dobra, zobaczmy, co tutaj takiego jest. Chyba wszystkich wybiłem, więc... Hmm. Chyba tak. Oby. Kurwa. Trafię sobie? O, okej. Dobra, co tu mamy?
Przygotowujemy się. Przybyłem z pierwszym transportem na Syberię, aby przygotować starą sowiecką instalację. Teraz przybywają kolejni. Stanąłem z tyłu, gdy Konstantin wygłaszał mowę. Uwielbiam go słuchać. Nigdy mnie nie nudzi. Nie byłem nigdy specjalnie wierzący, ale teraz to coś więcej. Prawda. Kiedyś byłem załamany, ale Trójca przywróciła nam życie. Dała cel.
Aha. Jeden z pajaców ich, dobra. Aha, mogłem ich wysadzić, a ja to zrobiłem po cichu. Tam mamy iść. Ale widzę, że jeszcze nie skończyłem zabawiać panienek. Tylko mi się nie rusz. O! Pięknie. Jak kurwa.
Do wszystkich oddziałów uważnie obserwujcie teren. Tubylcy pozostawiali w lesie pułapki.
Niech was szlag, jeszcze ich z was zostało. Kurwa. Dobra, chuj, moim zdaniem, że chyba wszystkich posprzątałem. Wlejdę na tę górę, będę wiedział lepiej. Ale chyba wszystkich.
Szanić chyba wszystkich. Dobra, mam iść tu. Tu był niedźwiedź. Tak? Dobra. Niedźwiedzia robimy. Czekajcie, muszę jeszcze coś sprawdzić. To mnie naprawdę nurtuje. Nie myliłem się, widzę jeszcze jednego.
Uwaga, nie udało nam się przywrócić łączności.
Koniec!
Spodziewajcie się.
Zdychaj. Oby to były wszyscy. Wszyscy? Czy kogoś jeszcze spotkamy? Zanim to polezę, jeszcze kogoś widzę. Kurwa. Zdążę? Nie dostrzegł mnie. Dobrze. Póki ich wszystkich nie wysprzątam.
Nie udało nam się zlokalizować ośrodka zwiadowczego. To nadal jest nasz cel główny.
Żryj to! Zdolność. Zdolnością, ale... Czy to wszyscy? Kurwa. Pełen. No super. Przynajmniej strzały mamy pełne. Jeszcze muszę oblecieć tę stronę. Wlezę jak najwyżej, żeby widzieć wszystko. No właśnie tam, Lara, co z tobą? No właśnie. Dobra. Jest tu jeszcze ktoś? Czy to wszyscy?
Dobra, moim zdaniem chyba wszyscy. Chyba nikogo tu już nie ma. Wyrżnąłem w pięć wszystkich, dobra. Ale z niedźwiedziem spotkamy się w następnym odcinku. Tylko ja tam już wlezę. Właśnie tam. Ryzyk fizyk, dobra. Na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Więc zobaczymy, co będzie dalej w przygodach Lary. Dawać łapki w górę. I papa. I papa.